Siemanko, siemanko, z tej strony V B jeden dziewięć dziewięć siedem. Dzisiaj jest nietypowy odcinek, bo to jesteśmy na Google. Mam tu parę ciekawostek z Konami Kodem i mam nadzieję, że wam się spodobają. Mam tu sobie wypisałem w notatniku wszystko. Chcę wam pokazać, żebym, żebym sobie przypadkiem nie zapomniał i tak krzesło mi niestety skrzypi. Ale mam tu wszystkie rzeczy, które mi są potrzebne. Tu mamy kod Konami Code. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A. Do tego później przejdziemy, zacznijmy od tego. Zacznijmy może od Zerg Rusha. Zerg Rusha wpisujemy po prostu sobie w Google. Zerg Rush. I co? O co chodzi? What the fuck, zżera, no to możemy sobie w to strzelać. No i możemy to rozwalać. Tylko że niestety on, e, na całej stronce zjeżdżają i jest ciężko je pokonać. I punkty nam się wliczają. O, tutaj. Tylko że ciężko się skupić na rozwalaniu. O, jak jeszcze z dołu od gogli jadą. Niestety nam stronkę już rozwalą. Znaczy nie, bo to chodzi o to, żeby <clears throat> stronki ochronić. To nam zżera stronki. A no, zżera nam niestety stronki, ale można je ochronić poprzez rozwalanie tych, tych, strzelanie po prostu w nie. Powiem wam, iż ciekawa forma zabawy, <laughs> jak nie macie co robić. Później jeszcze pokażę jedną, jedną śmieszną gierkę, ale dopiero na, mm, jak pokażę inne rzeczy, w którą też możecie sobie pograć i powiem wam szczerze, iż mm, można pograć, czemu by nie. Jak nie macie co z roboty, to można pograć, ale niestety tu już z każdej strony nas atakują. E, jakieś O nas atakuje. Nie! Eee, won! Paszo won! Eee, Paszo won! Zabiliśmy już siedemdziesięciu dwóch. No, siedemdziesięciu dwóch żeśmy zabili. Jej! Paszo won! Eee, won! To nie, że one na hita padają, tylko na trzy hity. Nie, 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 nie! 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 Foch. Dobra, i teraz tutaj, <laughs> o, które nas atakowały, zwijają się w napis, wlatuje ich więcej niż wcześniej. I co nam wyskoczy? Ciekawe, co nam wyskoczy z napis. Ja już wiem, co to jest za napis, bo oczywiście już to sprawdzałem. I wyskakuje nam G G. No. G G. No i takie coś. Dobra, to teraz przejdźmy do drugiej gierki. Atari Breakout. Gierkę musimy wpisać w Google Grafice. Bre-, Atari Breakout. I wyskakuje nam, co to jest? Wow!
Wow! Można grać! E, I powiem wam tak, że to jest chyba trochę za głośno, więc sobie to szybko zmienię. Czekajcie. Google, dobra, mniej, żeby chyba będzie ciszej. No. No, powinno być chyba ciszej też na nagraniu. <clears throat> e, ta gra. Po prostu taka kuleczka, odbijamy sobie od, jak na razie, ikonek Atari Breakouta. E, jeżeli to przejdziemy, mamy później, znaczy ja miałem, e, ja miałem później zwierzęta. Miałem później zwierzęta, jakieś pieski, kotki, jakieś tam coś. Chyba kotów nie było, chyba o samych psach było. Nie wiem, wiem, że było o psach coś. I jak zwierzęta przyszedłem, to się pojawiły, to się pojawiło jedzenie. No i można sobie tak popykać. Tu mamy stan kulek. Zresztą mogę nawet muzykę wyłączyć. No. No i pomyślałem o tym. Ale z muzyczką lepiej. Znaczy nie z muzyczką, tylko takie pyk, puk, pyk, puk, puk, pyk, puk. Dobra, spróbujemy to przejść. O, teraz będzie dobrze. A, szkoda, że nie trafiło. Jest naprawdę ciężko trafić w niektóre. No, jest dobrze. Pyk, puk, puk. Teraz jedno pomarańczowe zostało. Nie miałem sobie w nie trafić. Właśnie to pomarańczowe mi wcześniej zostało. Dobra, idę tam, w tamtym kierunku. W tamty, a shit, nie wyszło. <laughs> Szybciej! Trafi chyba w pomarańcza. Ej, ja. O, jeszcze żółtego. Spoko. Jest! Trafiony! I czerwony! Pięknie. Pyk, pyk. Jest. Dobrze. Dobrze. Dobra, spróbuję przejść tylko do drugiej rundki. <clears throat> A resztę gry pozostawiam wam na waszą wyłączność, żebyście się mogli pobawić. Więc najwyżej wpisujcie w komentarzach, jakie, jakie wyniki otrzymaliście. Eee, albo do której rundki żeście doszli. No, możecie wpisywać w komentarze, jaka rundka wam się udała, do której żeście doszli. Eee, o, trafiliśmy. I wyskakuje nam... O, teraz nam wyskoczyły jakieś zabytki, czy coś. No to jest chyba randomowo. Jakieś mosty, jakieś budynki, jakieś coś. No ta gra polega mniej więcej na tym, a jak przegramy... O, nie wiem, no a co rundkę dostajemy jeszcze jedną piłeczkę. Jak przejdziemy jedną rundkę, dostajemy jedną piłeczkę. No jeszcze jedna piłeczka musi zginąć. No, w paszową, no. I mamy, żeby udostępnić nasz e, wynik. Tutaj mamy chyba link, ale dobra. Przejdźmy do kolejnych rzeczy. E, nie San Francisco, dziękuję bardzo. Na razie to chyba mogę wyłączyć. Dobra, wyłącz się, dobra.
A więc tak, yy, breakouta mamy zrobionego. Zerg Rusha pokazałem. To. Yy, to niekiedy ryjebanie. O. What the fuck. Ciekawe, czy w grafice też to też działa, aż mózg normalnie rozdup. Eee, what the fuck? Dobra. <laughs> jeszcze, jeszcze jest jedna rzecz, która tak robi. Bake coś tam to się zwało. Nie, nie hangout, to będzie dopiero na później. Bake coś tam to się nazywało. Tylko nie pamiętam, nie pamiętam dokładnie. Bake coś tam. Dobra, odwróć się. No, dziękuję bardzo, że przyleciałaś stronko. Dobra, to żeśmy pokazali. Dobra, teraz to. Wpisujemy. I jakoś tak stronka na pierwszy rzut oka, jak dotąd będziemy patrzeć, nic się nie zmieniła, ale jak pojedziemy niżej, hmm, to chyba ona jest lekko skrzywiona. No, chyba ona jest lekko skrzywiona. No. Dobra. Dobra, to, to mamy zrobione. To był też taki fajny ten. Na samym początku wygląda stronka jak normalna. Możecie nie wiedzieć, o co chodzi, ale hmm, dla spostrzegawczych macie wynik tu. O. <clears throat> Ta, ta liczba jest zapisana w wynikach kodu binarnego. To jest jakaś tam liczba kodu binarnego. Jeżeli by się wzięło tam translator binarnego, o, to mogę nawet spróbować. Nie wiem, czy to będzie dobra, ale dobra. E, tekst, dobra. End code. To jest mniej więcej... Fakt, może tutaj? Nie C T R C. Tu może? Yy, nie wiem. Hex, coś tam. Yy, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to sprawdzić, ale no, chyba może to jest ten wynik. Nie wiem, powiem wam szczerze, iż nie wiem. Nie wiem, nie wiem, powiem wam tak, nie wiem. Czekajcie, cofniemy to. Mamy tu coś jeszcze? Nie, mamy już teraz stronki. To do stronek przejdziemy za chwilkę. A teraz przekażę to. Google Hangout. Jak robimy hangouty, to to. Patrzcie, jak to się przekształca. <laughs> Taki, taki znaczek. Nawias. Przybliżenie równa się kwadratowy nawias, dwa przecinki. Podłoga, dwa przecinki, kwadratowy nawias, dwukropek trzy, zamknąć nawias. Proszę bardzo. To tak ryjebanie, patrzcie.
Oj, to jest normalny, czysty hangout z Google Plus. O, i jeszcze to zanika do swojej pierwotnej postaci i niekiedy się pojawia, o. Tylko że jak po niej potem przejedziemy. <laughs> Nie powiedzcie, że takie coś nie jest rozjebujące. Tyk, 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 tu, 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 tum. Aż głowa od tego boli, co nie? Dobra, to więc kończymy z tym. Wszystko oczywiście będzie w opisie, co, jak, gdzie. Dobra, teraz tak. Tu mamy y, parę rzeczy z Konami Kodem. I tak, wejdźmy w to. Y, stronka wygląda na normalną. Jakieś samochody, słuchawki, jakieś coś, zegarki, coś tam. Ale jeżeli piszemy ten kod strzałkami, góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo i piszemy później jeszcze B A, to patrzcie, co się stanie. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. Skoczy tam takie coś. Klikamy OK. I nagle jakaś stara gra, stary film.
What happened? Someone set up us the bomb.
Wow! Tak jakby tu grę po prostu wsadzili.
We get signal. What?
I powiem wam szczerze, iż stronki różne mają właśnie te Konami kody.
Main screen turn on. It's new. How are you, gentlemen?
I tu może nam to przeszkadzać, więc to możemy wyłączyć.
All your base are blown.
I sporo stronek ma to, więc to już usuniemy, bo to pokazałem. Google. Google też ma w sobie już Konami kod. Eee, góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. Co się zmieniło? Tutaj paseczek. A jak piszemy znowu, to zniknie. Eee, dobra, to przejdźmy teraz do dalej. Na przykład do tego. Tamto ostatnie sobie zostawimy na koniec. O, mamy nagle jakieś tutaj informacjone. Jakieś informacjony, ale zostajemy tutaj. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. What the fuck? Dobra. <laughs> Dobra, przechodzimy do kolejnego. Hmm, owoce. Hmm, jakieś coś tam, owoce, jakieś coś tam, ale jeżeli góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A. A co się stało? Skażone owoce, biohazard, tak, ta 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 tam. Jak piszemy znowu, nic się już nie stanie. Przejdźmy teraz do czegoś, czego ryje banie, co <laughs> głowa może potem boleć. No, mamy tęczę, gdzie myszka jedzie. Ui!
Uuu, ale jeżeli klikniemy gdzieś, gdzieś tu pomiędzy tym, piszemy góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. A się pojawiło? To możemy pisać to szybciej. Góra, góra, dół, dół. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. Czy nie za dużo tego tu brokatu przypadkiem? Nie, ja to zamykam. B. Fuj! Dobra. I mamy tu ostatnią stronkę, która jest całym współczynnikiem tego. I nagle pisze, że stronki nie ma. I to jest właśnie podchwytliwe. Bo pisze, że mamy Konami kod. I wpisujemy góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A. I co? Wyskoczyła nam stronka Konami kodów. Mamy tu wszystko, znaczy większość yy, stronek, które mogą posiadać Konami kod. Przykładowo możemy wejść sobie, nie wiem, w na przykład yy, Panda Games, o. O, Panda Games. Mamy tu jakieś gry. Wpiszmy góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A. Chyba źle wpisałem. I nic się akurat nie stało. Bo tu mamy stronki, które kiedyś mogły mieć to i nie wiadomo, czy teraz mają to. Kings of Code. No to spróbujmy. Czekajcie, dopiero musi się stronka dokładnie załadować. O, góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A. I też nie ma. E, bo tu mamy jakieś różne takie stronki. I na przykład jak zlogujemy się na jakąś e, inną stronkę, taką jakąś nową, to opłaca się wejść, w, wpisać po prostu ten Konami kod, bo to nic nie szkodzi. A możemy coś ciekawego odkryć. Tak samo w... E, mm, była taka skrytka w e, tym... Fuck, jak to się zwie? W Borderlands dwa, że był po prostu miejsce, gdzie był właśnie... Mm, to było takie zamknięte miejsce, gdzie ciężko było to znaleźć i tam był e, Minecraft. Po prostu w Butter... Znaczy w tych... W Borderlands dwa były klocki Minecrafta, węgiel, żelazo i takie ten... No po prostu takie smaczki, małe smaczki, ale zawsze jakieś smaczki. Wejdźmy na przykład do tego, J query. Dobra, jakieś, jakieś do pobierania, dobra. Piszmy góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B A. Nic się nie stało. Yy, dobra. Yy, czy tu my coś jeszcze mamy? Google Rider. Dobra, spróbujmy w Google Riderze. Nie, my żeśmy już to chyba pokazywałem to już. Tak, pokazywałem, że to działa. Popatrzyłem tam w parę, wybrałem sobie takich parę fajnych. No nie, karetka. Dobra. A więc, dzięki za obejrzenie tego...
A więc dzięki za obejrzenie tego krótkiego materiału. Komentujcie, subskrybujcie i na razie wszystko będzie w opisie, jakbyście się sobie chcieli kumpli, kumplom pochwalić, czy tam podesłać. Wszystko będzie w opisie, wszystko, wszystko, więc dzięki za obejrzenie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie i na razie, pa pa.